Aplikacja, która czyta w myślach. Istnieje taka aplikacja, która czyta w naszych myślach i nazywa się Akinator. Sprawdźmy, czy uda mu się odgadnąć moją postać. Specjalnie nie mówię, o kogo chodzi, żeby nie słyszał. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać jest związana z Gen Z? Nie. Czy twoja postać grała koncert w Polsce? Tak. Czy twoja postać ma łaty? Nie. Czy twoja postać ma ciemne włosy? Tak. Czy twoja postać walczy? Walczyła. Dobra, zaznaczymy tak. Czy twoja postać jest związana z serialem Szkoła? Tak. Czy twoja postać pochodzi z teamu X dwa?
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Not bad bitch.
Tak. Czy twoja postać ma długie czerwone włosy? Mm-mm, nie jest to Monika Kociołek. On to zgadł. I rzeczywiście serio chodziło o Natsu. Napiszcie, kogo jeszcze mam sprawdzić.